Siemka wszystkim, witam was w moim kolejnym poradniku u Glucia. W tym poradniku pokażę wam, jak zrobić piramidę z piasku. Może wam się to wydawać proste, chociaż pomyślcie, piasek oczywiście spada, więc jak się zrobi piramidę? No jak? Tak? No nie. A tak przy okazji, jak widać, wyszła już nowa wersja Minecrafta. Minecraft Beta 1.0. Nie wiem dlaczego 1.0, a nie 1.9. To mnie dziwi. Nic nie czytałem, więc ten odcinek będzie dosyć krótki, bo to nie jest jakiś szczególnie długi pomysł do zrealizowania. No ale będą nam do to potrzebne dużo piasku i dużo pochodni. Albo czerwonych, albo tych. Pierw robimy takie coś do piramidy. Ja nie zrobię jej dłużej, tylko chcę wam pokazać. Ja jeszcze to nigdzie nie widziałem na YouTubie, więc ani nigdzie. Więc według mnie to jest bardziej mój pomysł. Ostatnio się bawiłem i coś takiego zobaczyłem. Robimy tak, tak. Właśnie tak pochodnie trzeba ustawić, aby piasek się na nich unosił. I tutaj. No. I tak można zrobić ogromną piramidę z piasku. Piasek się będzie cały czas utrzymywał poprzez te pochodnie. Można jeszcze wyższe, jeszcze wyższe i tak dalej. No i też jak zauważyliście, może, zmieniłem intro, ponieważ niechcący usunąłem pliki z tamtym intro, więc musiałem zrobić nowe. No dobra, to już na dzisiaj wszystko, więc powodzenia i mam nadzieję, że wam się pomysł spodobał. Siemka, nara.